Kiedy kobieta ondlewa w objęciu, kiedy w lubieżnym zwisa przez ramię przegięciu, gdy jej oczy zachodzą mgłą, twarz cała blednie i wargi się wilgotne rozchylą bezwiednie. Lubię, kiedy ją rozkosz i żądza o niemi, gdy wpija się w ramiona palcami drżącymi, gdy krótkim urywanym oddycha oddechem i oddaje się cała z mdlejącym uśmiechem. I lubię ten wstyd, co się kobiecie zabrania przyznać, że czuje rozkosz, że moc pożądania zwalcza ją, a sycenie żądzy oszalenia, gdy szuka ust, a lęka się słów i spojrzenia. Lubię to. I tę chwilę lubię. Gdy koło mnie wyczerpana, zmęczona leży nieprzytomnie, myśl moja już od niej wybiega, skrzydlata w nieskończone przestrzenie nieziemskiego świata.